Pierwsze zasilenie, moi drodzy, gnojóweczką z pokrzywy. Nasze pomidorki, zobaczcie, są głodne po tych przymrozkach, po tym wszystkim. Także biorą się skubańcy, zobaczcie, pięknie. Jakie, Ania, proporcje dajesz?
1 do 10. Standardowo, książkowo, internetowo.
Czyli 10% roztwór gnojóweczki, zobaczcie. I wody po prostu, tak, Ania? Woda odstana.
Zapach <clears throat> niesamowity.
No, czuć. Także żałujcie, że was tu nie ma. Tam, Ania, jakieś pożółkłe te pomidory, zobacz.
No ja wiem, ale ja w doniczkach nie będę nawozić, już jak pójdę do gruntu.
Dobra, także. Ale tamte już co posadzone, bardzo ładne, zobaczcie, zieloniutkie.
Bo
Także pierwsze nawożenie już będzie za nami, także nawoźcie wasze pomidorki gnojóweczkami z pokrzyw. Bardzo dobra gnojóweczka, dużo azotu.
raz, raz, moim zdaniem raz, bo już one zaczynają tworzyć kwiaty.
Raz. No.
Niektóre już owoce, to już potem gnojówka z żywokostu.
Także, dobra, czyli raz, moi drodzy, cześć.